Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem o świcie nad Bugiem. Za chwilę będzie wschodzić słońce. Moim tematem są te piękne dęby, które rosną po drugiej stronie rzeki. Zatem zostańcie ze mną i będziemy dzisiaj podróżować przez nadbużańskie Podlasie. Kompletnie nie wiem, czy uda mi się zrealizować tutaj mój pomysł. Niestety nadciągnął z północy jakiś front atmosferyczny. Chmury też przykryły właśnie ten fragment nieba, który miał służyć mi za motyw. Tym razem mój aparat jest uzbrojony w obiektyw 24-70. Mam opaskę grzewczą. Przede mną jest woda, więc staram się pokazać w kadrze maksymalnie dużo odbicia. Ostrość jest dopasowana do tego, aby przepięknie pokazać drzewa, które są tym zasadniczym motywem mojego planu. Niestety nasuwa się jakiś ciemny front atmosferyczny i może się okazać, że z całej mojej porannej przygody niewiele uda mi się zrealizować. No, wszystko dzieje się bardzo szybko. Słońce już wyskoczyło nad horyzont, jest bardzo wysoko. Szukam nowego ujęcia. Od strony rzeki napłynęła mgła. Wszystko zaczyna znikać za jej warstwą. Nie zdejmuję aparatu ze statywu, tylko niosę go tak, żeby zrobić jeszcze jedno ujęcie z takim bocznym światłem i mgłą. Zupełnie inny świat się tu pojawił. Nad wodą jest dosyć dużo mgły. Szukam tutaj odmiennego planu z takim ładnym bocznym światłem. Podczas wędrówki trzeba bardzo uważać, ponieważ nad rzeką jest sporo różnego rodzaju zapadlisk. To są często nory bobrów. Takie drogi odwrotu. Bobrów tutaj w starorzeczach jest dosyć dużo. No i trzeba bardzo uważnie się przemieszczać, bo bardzo łatwo można w nie wpaść. Już kiedyś zaliczyłem dół i nie było to przyjemne.
Mgły zniknęły, zniknęły także chmury z nieba. Niebo jest teraz błękitne, płaskie. Jeszcze księżyc pozostał na nim i widać właśnie jego jasną tarczę, taki niewielki fragmencik. Ja zaś penetruję nadbużańskie brzegi w poszukiwaniu jakichś interesujących motywów. Nadal nade mną jest bezchmurne niebo. Prognozy dzisiaj zapowiadały i mówiły o tym, że poranek może być bezchmurny na nadbużańskim Podlasiu, a potem już ma się mocno zaciągnąć. Tam już widać za mną jakiś od zachodu nadciągający wał chmur. Mam nadzieję, że będą to jakieś piękne chmury, które pomogą mi zrobić ładny nadbużański pejzaż. O, jak tutaj pięknie podświetlone są czubki brzus. Już widzę ten kadr. Zaraz się zatrzymam, wyciągnę długą lufę i postaram się zrobić korony brzus w bardzo takiej ciekawej kontrze świetlnej. Teraz przygotowałem zupełnie inny kadr i użyłem odmiennego obiektywu. Jak tutaj być może zauważyliście, jest to obiektyw bardzo długoogniskowy, ponieważ tam na horyzoncie zauważyłem, jak światło podświetla przepięknie korony brzus. I teraz te korony brzus właśnie są pokryte żółtymi liśćmi, przez które bardzo ładnie przybija się światło, a obiektyw długoogniskowy pozwala mi wyseparować ten szpaler drzew spośród innych obiektów znajdujących się w kadrze. Z tyłu też mam bardzo taką wysoką skarpę i jest ona obecnie pogrążona w cieniu, zatem stworzył się bardzo ładny kontrast pomiędzy oświetlonym szpalerem brzus, a z tyłu ciemną ścianą lasu. Jak robić piękne zdjęcia pejzażowe? Potrzebujesz cudownego światła, ciekawego pierwszego planu oraz dramatycznego nieba. Tylko tyle? To dlaczego tak trudno zrobić intrygujący kadr? Bo musisz nauczyć się jeszcze m.in. ekspozycji, kompozycji, doboru obiektywów, akcesoriów i szybkiego działania w terenie. Chcesz je skutecznie opanować? Mam dla Ciebie kurs w formie filmu wideo. Solidny i ciekawy. Wszystko, co jest niezbędne, aby robić piękne zdjęcia krajobrazów. Zaczynajmy. Zapraszam.
Fotograf pejzażu jest bardzo uzależniony od kaprysów pogody. Zawsze marzy mi się piękne niebo, które będzie towarzyszyć mi zarówno podczas wschodów, jak i zachodów słońca, a potem także w ciągu dnia, aby pomogło mi tworzyć fantastyczne kadry. Na razie idealny błękit i to nie jest idealna pogoda, którą sobie dzisiaj wymarzyłem. Nie zawsze da się iść wzdłuż brzegu rzeki. Tutaj mam taką wysoką skarpę na zakręcie, woda podmywa ją i co pewien czas zabiera ten piasek i żwir i unosi go na inne łachy. Tam jest taki wyższy brzeg po drugiej stronie. To jest bardzo ładny taki punkt widokowy na to zakole z okolicach Niemirowa. I on jest niestety coraz bardziej zarośnięty, więc już mało co z niego widać. A tu za mną jest ten szpaler <laughs> brzoz, który przed chwilą fotografowałem w innym oświetleniu. A cóż to tam za tabliczka stoi? Zobaczmy. Ach, to jest po prostu jakiś zaanektowany kawałek brzegu, bo tutaj mamy wiatkę, grill i co tu? Ach, oczywiście napis teren prywatny. Jestem teraz na prywatnym skrawku nadbużańskiego Podlasia. Ale warto by było tutaj właśnie zobaczyć, bo wydaje mi się, że przepięknie może tutaj wschodzić słońce na tej osi rzeki. Zatem użyję swojej bardzo pomocnej aplikacji. Słońce jest teraz tam, a wschód słońca będzie tam. No, czyli to nie jest dobre miejsce na to, żebym o tej porze roku zrobił tutaj dobre zdjęcie. No ale za kilka tygodni słońce przesunie się jeszcze bardziej w prawą stronę. Wtedy będzie rzeczywiście dobry czas na wykonanie zdjęcia. Warto to miejsce zapamiętać, a najlepszym sposobem na zapamiętanie tego miejsca będzie po prostu wykonanie zdjęcia smartfonem. Zrobię zdjęcie. W smartfonie mam włączone geotagowanie, zatem będę mógł po prostu przypiąć tutaj jakąś pineskę na swojej mapie miejsc do odwiedzenia, no a potem zaplanować wizytę w odpowiednim czasie. Ok, idę dalej. Chociaż tutaj jest taka ładna ławeczka, może będzie to dobry pomysł, żeby się napić odrobinę kawy. O, coś przepłoszyło kaczki.
Świetnie. Mój wielki plecak ma jedną z kieszeni przeznaczoną właśnie na termosik. I to jest bardzo dobry czas napić się troszkę kawy, odpocząć przed dalszym marszem. Całe szczęście, że ktoś postawił tutaj taką ładną wiatę. Chciałbym dzisiaj dotrzeć do Niemirowa. Jeszcze mam stąd jakieś 2-3 km, to nie jest może za dużo, jeżeli chodzi o taki zwykły marsz, powiedzmy turystyczny czy wycieczkowy. Natomiast w przypadku już realizacji pleneru to jest to długi dystans, ponieważ z pewnością będzie jeszcze sporo przystanków po to, żeby sprawdzić możliwości fotografowania w jakichś konkretnych punktach. Czas kończyć postój i ruszam dalej w drogę. I powoli docieram do kresu swojej dzisiejszej wędrówki. No to już tylko maleńki kawałeczek został mi do granicy. Dosłownie kilkaset metrów, 100, 200, 300 metrów, czyli tamto zakole przede mną to już jest granica państwa. Och, żeby się tylko nie wywrócić. A po drugiej stronie Bugu jedzie sobie swoim samochodem terenowym Straż Graniczna. Ścieżka jest coraz bardziej wąska. No i już tu chyba nie jest dobrym wyborem zdecydowanie się na buty gumowe do takiej wędrówki. Wprawdzie chroniły mnie bardzo długo przed mokrą trawą o poranku, ale teraz już czuję raczej zmęczenie, bo te buty gumowe nie trzymają mi dobrze kostki. Niestety nie są najwygodniejsze, jeżeli chodzi o długi marsz. Na pewno dzisiaj wieczorem będę odczuwał skutki tego spaceru.
Dalej już nie mogę wędrować. Przymierzę się jeszcze. Tak, już dotarłem do granicy. Nie tylko do granicy państwa, ale chciałoby się powiedzieć do granicy dzisiejszych możliwości, bo już się zmęczyłem tą bardzo długą wędrówką wzdłuż rzeki Bug. Ale to jest dobre zmęczenie, bo dzięki takiemu zmęczeniu odparowują wszystkie złe myśli. Uspokajam się, no i mam energię do kolejnych plenerów. Znalazłem kilka ciekawych miejsc, w których będę w przyszłości mógł fotografować. Myślę, że tutaj też się kiedyś wybiorę. Właśnie teraz jeszcze dokonam finalnego pomiaru, w którym miejscu wschodzi słońce. Chociaż tutaj jest bardzo dużo krzaków i to raczej nie będzie jakiś idealny punkt do fotografowania. Ale miejsce jest bardzo klimatyczne. Tyle tylko, że równocześnie dosyć kłopotliwe do wędrówki. Nad ranem nie chciałbym tędy wędrować. Bardzo łatwo jest się poślizgnąć i wylądować w wartkim nurcie Bugu. To jeszcze spore zadanie, bo przecież muszę wrócić. Najpierw do Wajkowa, potem złapać, nawet nie do Wajkowa, tylko do Niemirowa, potem złapać okazję, która mnie podwiezie w okolice Wajkowa i jeszcze dojść do auta. Także mam nadzieję, że to wszystko uda mi się zrobić przed zmrokiem. Także dziękuję serdecznie za to, że byliście ze mną. Zbyt wielu zdjęć nie zrobiłem, ale pogoda okazała się być kompletnie inna niż zapowiedzi, tak jak zwykle. No, tak to bywa. Także trzymajcie się. Pa. Ho, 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 ho. No i to jest właśnie zagwozdka. Jak teraz wrócić? No bo z buta to jednak będzie znowu parę godzin. Może się uda złapać jakąś okazję. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.